Moje osiemdziesiąte piątolecie. Rozprawka filozoficzna. Czy Bóg istnieje? Kraków, dziewiętnastego kwiecień dwa tysiące piątego roku. Doktor inżynier Marek Gruszecki. Filozofia bytu. Kraków, dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Sens śmierci, część pierwsza. Nauczanie o bogaczu i Łazarzu ilustruje konsekwencje ostatecznego wyboru w kontekście sumienia. Widzimy, że zgromadzenie skarbów na ziemi nie przynosi zbawienia, a jedynie prowadzi do podziału i osądu. Niezwykle ważne są także przypowieści o figowcu, który nie przynosił owoców, co odzwierciedla prawdę o potrzebie owocnego życia w zgodzie z wartościami Bożymi. Wszystkie te nauki wskazują, że stan sumienia człowieka wpływa na jego wieczne przeznaczenie. W biblijnym opisie grzechu Adama i Ewy zauważamy punkt zwrotny, na którym śmierć staje się konsekwencją nieposłuszeństwa. Przypomnienie o grzechu pierworodnym ukazuje rzeczywistość, w której każdy człowiek musi stanąć przed sądem Bożym w świetle swojego sumienia. Podsumowując, odpowiedzialność za życie, postawy i wybory spoczywa na każdym z nas. Bóg, jako sędzia, nie tylko ocenia, ale i obdarza miłosierdziem, co staje się źródłem nadziei dla naszej duszy w drodze do zbawienia. Piekło, jako miejsce wiecznych mąk, budzi wiele emocji i pytań. Ludzie często zastanawiają się, czy ktokolwiek naprawdę znalazł się w tym stanie potępienia. Z perspektywy chrześcijańskiej, wolność człowieka ma kluczowe znaczenie w podjęciu decyzji o swoim duchowym losie. Bóg szanuje wolność wyboru, co sprawia, że poniesienie konsekwencji swoich działań jest nieuniknione. Chronologia duszy po śmierci jest nieodwracalna. To, co wybierze osoba za życia, definiuje jej wieczność. Z tego powodu praktyka modlitwy za zmarłych w Kościele katolickim ma głębokie znaczenie. Wierni wierzą, że modlitwy mogą wspierać duszę, pomagając im przejść przez etapy oczyszczenia, zanim dotrą do nieba. W piekle dusze, które odwróciły się od Boga, muszą zmierzyć się z nieprzerwanymi cierpieniami. To właśnie szatan pełni kluczową rolę w kierowaniu ich na ścieżkę ku potępieniu, odciągając ich od Boga. Po śmierci następuje sąd, a dusza może być odesłana w kierunku piekła, jeśli nie okaże skruchy. Wielu ludzi zwraca uwagę na trwałość tego stanu. Gdy dusza opuści ciało, nie ma już możliwości powrotu ani pokuty. Ten stan jest zatem definitywny i stanowi część nauki o ostatecznym losie człowieka. W kontekście wieczności nadzieja jest kluczowa. Wierzenia różnią się, ale wielu chrześcijan utrzymuje, że chociaż piekło istnieje, nadal jest miejsce na nadzieję. Każdy ma potencjalną szansę na zbawienie przed samą śmiercią, a to stawia wyzwanie przed każdym z nas, aby dokonywać dobrych wyborów w życiu. Śmierć i poród są ze sobą głęboko związane jako dwa kluczowe momenty w cyklu życia. Poród to przejście do nowego etapu istnienia, a śmierć umożliwia przejście do życia wiecznego. Sens śmierci, część druga. Współczesne refleksje na temat tych procesów pokazują, że umieranie może być analogiczne do narodzin, zarówno jedno, jak i drugie otwierają drzwi do nowej rzeczywistości. W wielu kulturach postrzeganie śmierci jako porodu łączy się z nadzieją na życie pośmiertne, które ma być pełne miłości i spełnienia. Uczucia związane z utratą bliskich często prowadzą do refleksji nad tym, co może czekać nas po zakończeniu życia na ziemi. W takiej perspektywie śmierć staje się nie tylko końcem, ale przede wszystkim nowym początkiem. Różnorodne kulturowe i społeczne normy wpływają na naszą percepcję śmierci. Wiele tradycji uznaje, że każda śmierć to narodziny w innym wymiarze. Dodatkowo, teologia wskazuje, że godność człowieka jako dar od Boga pozostaje nieodłącznym elementem życia i śmierci, niezależnie od osiągnięć jednostki. Patrząc na śmierć jako na poród, możemy dostrzec nie tylko smutek, ale i nadzieję, nadzieję na nowe życie, które może być bardziej pełne i piękne. Warto, aby w obliczu straty pamiętać o wartościach, które życie przekazuje, a które pozostają z nami nawet po odejściu bliskich. Refleksja nad końcem świata może wydawać się przytłaczająca, jednak w rzeczywistości powinno przyciągać nas życie tu i teraz. Każde ludzkie życie ma moment, w którym stajemy w obliczu śmierci doczesnej i musimy zmierzyć się z utratą bliskich. W tych czasach kryzysu politycznego, gdzie narody nie potrafią rozwiązać swoich problemów, ludzkość doświadcza strachu i niestabilności. Obecne wyzwania, takie jak niedobory żywności mimo dostatecznej ilości zasobów, pokazują, jak bezsilny potrafi być świat. Religijna konfuzja, która panuje współcześnie, sprawia, że wiele osób twierdzi, że ma odpowiedzi czy też jest wybawicielami. Okres Antychrysta, w którym pojawia się silny przywódca, jest znakiem końca ludzkich prób ratowania świata. W obliczu tak wielu znaków warto skupić się na przyszłości, którą oferuje nadzieja i pewność powrotu Jezusa, który przyniesie nowe życie. To może być początek, na który czekamy, a nie koniec świata, o którym tak często rozmyślamy. Kto decyduje o momencie śmierci? W chrześcijańskim spojrzeniu na życie, moment śmierci jest złożonym zagadnieniem. Bóg, jako Stwórca, ma władzę nad tym, kiedy człowiek odchodzi z tego świata. Niemniej jednak, szanuje on wolność człowieka i jego decyzje związane z końcem życia. Dla wielu wierzących śmierć jest przejściem do życia wiecznego, co podkreśla znaczenie tego momentu w kontekście duchowym. Bóg pragnie, aby ludzie umierali w spokoju, otoczeni miłością bliskich. To pragnienie sugeruje, że moment śmierci powinien być przepełniony spokojem i godnością.
Zakończenie. Lecz Jezus, słysząc, co mówiono, Rzekł przełożonemu synagogi: nie bój się, wierz tylko. Biblia M pięć trzydzieści sześć. Jeszcze będzie pięknie. Mimo wszystko, tylko załóż wygodne buty, bo masz do przejścia całe życie. Jan Paweł drugi. Matematyka w przyrodzie.